Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w kolejnym pack openingu na moim kanale. Ależ ta drużyna tygodnia wygląda naprawdę, jest co wypakowywać. Jeśli wy chcecie kupić sobie coinsy na paczki, zapraszam was do Thanks for Trade, link znajdziecie poniżej. Ja mam dzisiaj trzysta tysięcy, na pewno trafimy Ronaldo albo Ibrę, tak więc zaczynajmy. Dobra, pierwsza paczka. E, Dawid Alaba na niej. Proszę was o jak najwięcej łapek w górę, jak zwykle pod tymi pack openingami, to jest bardzo ważne. Jeśli jesteście nowi, zasubskrybujcie, a my trafiamy Kanę w pierwszym, w pierwszej paczce. Eden Hazard, oj, gdybyśmy trafili Hazarda, nawet nie musi być, nie musi być Ronaldo, gdyby był Hazard. Walker, to nie jest złe trafienie, Walker jest szybki i wszyscy chcą go mieć, tak więc nie jest źle. No Messi, ja zamykam oczy, no na Messiego też bym się nie obraził. Eee, I co będzie w tej paczce? Ja nie pomijam. I w środku mamy Lopeza, super O P bramkarza, ale no nadal no to nie jest najlepsza paczka. Eden Hazard na paczce. Zobaczmy, co będzie w środku. No dobrze, już pięćdziesiąt tysięcy końców ponad za nami, a my nie trafiliśmy jeszcze nikogo znośnego nawet. Oj, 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 najlepsze są w tej paczce stroje Bayernu. Dobra, kolejna paczka, na niej Dawid Alaba. Austriak z Bayernu mógłby wypaść w paczce, a zamiast niego jest Shirikow, Shirkow, Shi, Shi, super. O, myśliwy, to nam spłaca tą paczkę w sumie, więc nie było aż tak źle. Dawaj, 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 Higuain. Proszę cię, uratuj nas chociaż troszkę. W środku Ochoa i Costa. Szkoda, że nie ten Costa z Chelsea. Chociaż ten ma naprawdę niesamowite uderzenie. To jest jeden z... On ma chyba jeden z silniejszych strzałów w grze, tak mi się wydaje. Dawaj, Griezmann. Dawaj, daj kogoś. Wilshere, to jest na razie nasze chyba najlepsze trafienie, jeśli chodzi o zawodników. Jack Wilshere. To jest naprawdę smutne, że to jest najlepsze trafienie, a już wydaliśmy sto pięćdziesiąt tysięcy końców prawie. No jeszcze, jeszcze nie do końca, ale no idzie na razie tak opornie, że to jest masakra. Messi, znowu ty, znowu zamknę oczy. Blind, ojej, już zobaczyłem Manchester United i, i holenderską flagę. Kurczę, już, już była nadzieja, tutaj nic. Tim Howard na kolejnej paczce. Aj, co, co ja mam z okiem? Ała, ale mnie swędziało. Fabregas! Nie wiem, czy jest się z czego, z czego cieszyć. Na razie jest to na pewno... E, oj, mam zajętą listę transferową. Jest to na pewno najdroższy zawodnik. E, znaczy najlepszy zawodnik, jakiego trafiliśmy, jeśli chodzi o overall. Ile kosztujesz, panie Fabregasie? Aż sprawdzę, aż sprawdzę, bo może jest szansa, że zwraca nam się paczka chociaż.
Co, patrząc na warunki szczęścia, jakie teraz mamy, jest naprawdę smutne, znaczy niezłe. osiem tysięcy dziewięćset Fabregas do klubu, no ale smutne, że to jest jak na razie najlepszy zawodnik po dwustu tysiącach już prawie. Ojeju. Zobaczmy. Kroos, Toni Kroos, tak jest, osiemdziesiąt pięć overall, nie mam pojęcia, ile kosztujesz, Kroos. Ile kosztuje Niemiec z Realu Madryt? osiem tysięcy siedemset, no przynajmniej paczka się zwraca. Uhu! No dobra, mamy darmową paczkę. Ostatnio w takiej był Dani Alves. Może tu ktoś niesamowicie dobry. Herman the German. Ale no, to nie jest źle, no nie jest źle. Jest świecący zawodnik, gdzie jedyna karta jest świecąca, więc nie ma co narzekać. Wow, pięć tysięcy monet w tej paczce i dobry modyfikator. Eee, to może to nam się zwróci raczej, bo ten modyfikator raczej cho-, raczej chodzi powyżej dwóch tysięcy. pięć tysięcy monet, użyj karty, użyj karty, jeszcze z Quicksellu dostaniemy tysiąc trzysta, więc praktycznie zwraca nam się ta paczka. No, tu nie będę narzekał, a w kolejnej jest Tim Howard, znaczy na kolejnej jest Tim Howard, a w niej... Wow, mamy informa, wreszcie! Uuu, tak jest, Jutsak, nie wiem, czy jest coś warte, ale zobaczcie, to jest idealny lewy napastnik. osiemdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt dwa strzałów, osiemdziesiąt dwa podań, osiemdziesiąt dryblingu, cztery gwiazdki. Który jesteś nożny? Lewo, no to troszkę słabo, ale naprawdę super, mamy informa w końcu po dwustu czterdziestu tysiącach i Betius, który jest niesamowity, jest z nim skład builder, zapraszam, pierwszy skład builder z FIFA piętnaście na kanale. Eden Hazard w środku jest Silva! Thiago Silva! <laughs> Boże, jaki miałem opóźniony zapłon! Thiago Silva! Super, super, Thiago Silva, ile kosztujesz? Sprawdzamy, bo już mamy zapełnioną listę transferową. Silva, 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 Thiago Silva, ile, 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 ile? pięćdziesiąt cztery tysiące? No, nie jest jakoś super dużo, ale nie jest najgorzej. W końcu osiemdziesiąt siedem overall w naszym klubie. No wreszcie coś. Dawaj, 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 dawaj. Czorluka. dwadzieścia tysięcy do końca. To będą jakieś dwie, trzy paczki jeszcze, zobaczymy. A w tej jest Ronaldinho, legenda. No, mamy prawie idealnie na ostatnią paczkę. E, sprzedałem sobie tam paru, znaczy dwóch zawodników, żeby nam wystarczyło. No i ostatnia paczka. Ostatnia nadzieja na trafienie Ronaldo albo Ibrahimowicza. Zobaczymy, co będzie. Ja zamknę oczy może lepiej. Ojej. Co w tej paczce? Pewnie już się otworzyła, czy jeszcze nie? Myślę, że tak.
Gareth Barry. Tak więc zostały nam całe trzy coinsy. No i, i jeden inform Thiago Silva. Tak więc moje szczęście w tym pack openingu, no nie było najwyższych lotów, ale mimo to mam nadzieję, że film wam się spodobał e, i że zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję, Jeste, jeżeli jesteście nowi na moim kanale. Tak więc to był Koza, kanał Koza Sport. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie. Piona.